Urszula Kowalewska. Lepszy świat. Mówisz, wiem o tobie wszystko. Kłamiesz. Wiesz o mnie niewiele. Ulegasz tylko złudzenia, kiedy swój obraz rozbielę. Mówię to, co pragniesz słyszeć. I nie krzyczę, i nie skarżę. Nie wymagam też współczucia. To ja ciepłem cię obdarzę, uśmiechem troski maskuję. Chętnie z ludźmi też porozmawiam. Dar, który mnie uszczęśliwia, jest dobrem, co w darze składam. Wokół słychać narzekania, zrobić coś pragnie niewielu. Nie analizują zdarzeń bez ich szlachetnego celu. Marzę o życzliwym świecie, o ludziach z twarzą pogodną. Łatwiej żyłoby się przecież bez obaw, że złem cię dotkną.